Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. To będzie krótka audycja. Tu nie będzie żadnych przepowiedni. Ale dla mnie jest to bardzo ciekawe i chciałem Wam o tym opowiedzieć. Oczywiście tematyką są takie sprawy duchowe, takie dziwne zbiegi okoliczności, jakie tak podejrzewam, że pewnie każdy z nas ma w życiu. Tylko ja się podjąłem takiej misji dokumentowania tych wszystkich wydarzeń. A w tym między innymi czasem są te przepowiednie, właśnie jakieś przeczucia, czy właśnie sny. Ale to wydarzenie to jest po prostu zwykła rozmowa. A napiszcie potem w komentarzach, co sądzicie o tym, jak kwalifikujecie prawdopodobieństwo i co o tym sądzicie. Słuchajcie, ponieważ ostatnio, tak jak wspominałem, właśnie mam dość ciężki czas, dość dużo takich właśnie zawirowań, problemów, jakiejś zmiany życia i tego wszystkiego, ale mniejsza z tym, bo każdy z nas ma swoje problemy. Ja nie chcę teraz się skupiać na tych problemach, ja na, nawet chcę na chwilę od nich odpocząć, robiąc tą audycję właśnie, na chwilę od nich uciec, taką odskocznię zrobić właśnie, opowiadając Wam tą krótką historię. To w wyniku tych różnych problemów od tych dwóch, trzech tygodni, to rozmawiam z różnymi ludźmi i ostatnio właśnie rozmawiałem z jedną osobą. Tutaj wszystkie tam jakieś imiona czy, czy miejsca, cokolwiek ja pozmieniam, żeby po prostu przekazać Wam sam ten suchy, to suche wydarzenie. To może nie suche wydarzenie, ale takie <laughs> suche fakty na temat tego wydarzenia, bo myślę, że wydarzenie dla mnie było pełne tej wody życia, nie? To, to, to ten, ale takie suche fakty na temat ten wydarzenia pełnych wód życia Pana Boga, <laughs> tak powiedzmy sobie symbolicznie. Żeby tą symbolikę zrozumieć, to myślę, że, że trzeba się jakoś zapoznać z Pismem Świętym, więc jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił, to zachęcam, wtedy będzie łatwiej wyłowić te rzeczy, które spotykają nie tylko mnie, ale jakoś wierzę, że wielu z Was też to pewnie się dzieje w życiu. I słuchajcie, więc rozmawiam ostatnio z jedną osobą w jednym miejscu, takim ruchliwym, w zasadzie po prostu pod budynkiem pewnej firmy. Dużo osób tam przychodzi. Rozmawiam piętnaście minut z osobą. Poruszany jest ważny temat, związany właśnie z tymi moimi problemami ostatnimi i mija nas dziesiątki, w zasadzie setki, to, to myślę, że około stu kilkudziesięciu osób w ciągu tych dziesięciu do piętnastu minut.
Wiadomo, że ta rozmowa trwa krótko, tak? To jest pięć, dziesięć, piętnaście minut i trzeba ją zaraz skończyć. No ale ponieważ czasem jest takie coś, że jak się nawiąże ważna rzecz, tak, to, to tego się nie zostawia w pięć sekund, tylko trzeba to jakby normalnie skończyć, tak? Nikt nie wpada gdzieś tam do, gdzieś, nie wiem, powiedzmy do kancelarii notarialnej, czy gdzieś tak, mówi dzień dobry, szybko, szybko, do widzenia, tak? Tylko to, to chwilkę zajmuje czasu. Wszystko ma jakąś swoją chronologię, taki harmonogram. To też zależy, na jakiej stopie z kimś rozmawiamy, tak? Czy to jest ktoś nam bliski, czy daleki, czy to jest urzędnik, czy kto, tak? Więc tu było takie coś, że to nie jest takie szybkie, tak? Więc to nie może być dwa, trzy zdania, ale to nie może być też czterdzieści zdań, bo po prostu ta osoba idzie w swoim kierunku życia i ja w swoim kierunku, tak? Mam nadzieję, że to chwytacie do tego momentu. Więc wyobraźmy sobie, że pod jakimś budynkiem, pod jakąś firmą w Gdańsku stoję ja i stoi jakaś osoba, ja z nią rozmawiam, poruszane są te problemy. Ja do końca nie wiem, jakie te, ta osoba ma te y, poglądy. Tam gdzieś pewnie nie neguje Jezusa, pewnie nawet wierzy w tego Jezusa, tylko na pewno może tak jakby nie, nie jak ja. Ja jestem taki dość radykalny w tych swoich poglądach. Yy, jeszcze z tymi przepowiedniami, z tym wszystkim, to myślę, że dość specyficznie mi to wszystko wychodzi. Yy, ale to była osoba z nurtu chrześcijańskiego, tak? Yy, I poruszamy jakiś temat, mniejsza z tym, jaki to jest temat. I chodzi o to, że ona, ta, znaczy ta osoba, nie ona, tylko że ta osoba jakby pokazuje swoje stanowisko, ja pokazuję swoje stanowisko i to zdanie do zdania, zdanie do zdania i już tą rozmowę trzeba kończyć, tak? Trzeba to obcinać, bo, bo trzeba lecieć. I ta osoba coś mówi, co ja uznaję za potwierdzenie jakby mojego stanowiska i mówię, no właśnie, to znaczy się, że tylko Jesus, to w ogóle nie wiem, coś mi tak napadło jakby, że tylko Jesus może uwolnić. I ja tak powiedziałem symbolicznie, w ogóle tak, to było takie dziwne, że ja użyłem słowa Jesus, bo wiecie jak to jest, nie? Że na takiej dalszej stopie, gdzieś tam na mieście, tak, gdzieś w harmiderze, to czasem jak powiemy tak, nie jak ktoś stanie w świątyni, tak, i przeczyta Słowo Boże, tylko po prostu tak trochę je tak jakby ułagodzi, tak, użyje takiego słowa angielskiego, Jesus, tak, to, że to jakoś tak przejdzie bardziej miękko, tak, I, i ja użyłem takiego właśnie sformułowania, w sensie po angielsku powiedziałem imię Pana Jezusa, powiedziałem zamiast Jezus, tak, to powiedziałem tylko Jesus, tak, jakoś tak mnie to pchnęło, że tutaj łatwiej to gład, gładziej pójdzie.
I właśnie powiedziałem, że tylko Jezus może właśnie uwolnić, tak? To był ten symbol taki właśnie, że jakiś taki pierwiastek nadprzyrodzony, właśnie Pan Bóg, że On może tu zadziałać, On może tu jakby rozwiązać jakiś problem właśnie i tam w tej rozmowie to był taki dowód właśnie na to, że, że właśnie czasem nie to pomoże, nie tamto pomoże, ale tylko coś takiego nadzwyczajnego. To jest tak samo jak, jak właśnie ja często mówię taki przykład właśnie, że te audycje ze smartfona to często właśnie słuchacie właśnie dzięki takiemu panu darczyńcy właśnie telefonu, tak, że coś go cknęło, on właśnie mówił, że nigdy czegoś takiego nie miał, ale wtedy go coś cknęło i jakby, że, że wyślij mu ten telefon, tak poczuł, że jakby tak, czuł się taki pchnięty jakby, tak, że wyślij mu ten telefon, wyślij mu ten telefon. I on wysłał Olafowi ten telefon, żeby on mógł robić tę audycję, tak, i dzięki temu telefonowi teraz tych audycji słuchacie. To, że każdy z nas ma takie różne wydarzenia w życiu i tam właśnie w tej rozmowie ten temat rozmowy był i ostatnie zdanie ta osoba mówi i ja na odpór daję, no właśnie, że to właśnie pokazuje, że tylko Jezus, tylko Jezus może uwolnić i w tym momencie między nas wchodzi trzecia osoba do tej rozmowy, nagle gdzieś z tych dziesiątek tych ludzi, setek, co mijały, nagle wchodzi trzecia osoba, a tamta, tam ten rozmówca, tam ta osoba, co ze mną rozmawiała, nagle mówi, nie do mnie już, tylko do tej osoby, co nagle wkroczyła pomiędzy nas, która nie wiedziała w ogóle, że my tu rozmawiamy, o czym w ogóle i ten, tak? A ja mówię, że tylko Jezus. I w tym momencie, kiedy mówię, że tylko Jezus może uwolnić, i w tym momencie między nas wchodzi osoba, a tamta moja rozmów, ten mój rozmówca mówi, o, najbardziej empatyczna osoba w tej firmie. Nie? I ja mówię, tak podniosłem palec do góry. I ja nie wiem, czy ja coś powiedziałem, czy, czy już, czy nie, ale to znaczyło, przynajmniej ja wiem, że to znaczyło, nie? Że jakby, że widzisz, widzisz, że to jest, że o, że tylko Jezus, jakby się uśmiechnąłem i poszedłem w swoją stronę i ta osoba razem z tą najbardziej empatyczną osobą w tej firmie poszły do tej firmy. Nie? No i tyle. To cała historia. Ja, może ona jest taka mocno okrojona, może ona nie robi wrażenia, ale na mnie to zrobiło wrażenie. To było aż fizycznie odczuwalne, nie? Ja nie uważam, że ta osoba, co wchodziła, ja tego nie wiem, ja nie znam tych ludzi, ja nie wiem, czy, ta, czy to jest fa- faktycznie najbardziej empatyczna osoba w tej firmie, tak? Czy, czy co tam, ale wśród tych piętnastu minut, tych, tych stu kilkudziesięciu osób co najmniej, tak? Że akurat w tych sekundach i akurat tamta osoba, i akurat pomiędzy mnie a rozmówcę wchodzi w tym słowie, które ja mówię, A tamta osoba wybita mówi, że, że o, o, taka wybita z tego, nie? Że o, najbardziej empatyczna osoba w tej firmie. Nie ten, tak? I wtedy ja się odwracam, macham ręką, tak? I tym palcem właśnie i, i się uśmiecham i, i tam jakby właśnie tak się dobrze skończyła ta rozmowa i, i też ta osoba wchodząc, jakby tam, że stoją dwie osoby, między nich się wbija, tak? To właśnie skończyła tą rozmowę właśnie, ty, uwolniła właśnie, nie? Może niechcący jakby, tak? Ale rozumiecie? Czy chwytacie ten niesamowity zbieg okoliczności? To wygląda niby, jak ktoś spojrzy z boku, on tego nie zobaczy. Jak ktoś spojrzy z boku, będzie szedł, on tego nie zobaczy. On tego nie usłyszy. On tego nie poczuje. Ale zwracam wam uwagę, że są rzeczy niesamowite, które nas spotykają, tylko musimy na nie otworzyć oczy. I tylko Jezus może nas ku temu zaprowadzić. Z Panem Bogiem.